W Kutnowskim Domu Kultury Nie czas umierać.
No to dziś porównanie D T pięćset pięć i D T trzydzieści siedem.
To jest film atrakcji w najlepszym wydaniu.
Sprzęt dziewięćdziesiątego drugiego roku, sprzęt dziewięćdziesiątego dziewięćdziesiątego szóstego roku.
James Bond pochodzi z, z, z czynnej służby, spędza emeryturkę na Jamajce, ale jego przyjaciel Felix Leiter z C I A prosi go o pomoc, o odbicie naukowca.
dwa razy dziesięć centymetrów głośniki, dwa razy dziesięć centymetrów głośniki. Głęboki kosz, głęboki kosz, magnes duży, magnes duży, cewka spora, dość. I tu tak samo. Nawet chyba podobne. To zawieszenie jest szersze trochę. Tu jest właśnie trochę węższe zawieszenie niż tu.
Okazuje się, że agent zero zero siedem trafi na trop niebezpiecznego złoczyńcy, który dysponuje bardzo nowoczesną i zabójczo dobrą technologią.
Ale tutaj to jest w ogóle co innego. Moc dwa razy siedem i pół wata. Moc dwa razy dwadzieścia watów. R M S, moc R M S.
Jak to się wszystko potoczy, e, jakie to będą wypa- wypadki sensacyjne, wybuchowe i miłosne także.
Ten ma na głośnik więcej niż to na dwa.
Tak myślę, tego dowiecie się w najnowszym filmie akcji Nie czas umierać.
Niż to na dwa. Cóż za paradoks. No wiadomo, co gra lepiej, no wiadomo, że gra lepiej to, co ma więcej mocy.
Premiera już jutro w Kutnie także. A za chwilę sprawdzimy, co jeszcze w kulturze w programie Q jak Kultura.
Nie no, świrowałem pawiana. Kiedy ja nagrywam, nie ma muzyki w radiu. Korektor.
Od dwunastego do trzydziestego września mnóstwo atrakcji, między innymi koncerty, zajęcia sportowe i taneczne, wycieczki autokarowe, grzybobranie czy grill przy muzyce.
X B S musi być na maksa, bo to ma taki dość płytki bas. dziesięć procent mam, o.
Wszystko to w ramach Kutnowskich Dni Seniora. Szczegółowy program znajdziecie Państwo na ulotkach informacyjnych i na stronie internetowej Urzędu Miasta Kutno.
Ale muza. Ten będzie głośniejszy?
Przypominamy, seniorzy przejmują miasto.
Reklama. Radio Q na luzie.
Przyjemnego odbioru życzę sponsor Agrofactory dwa, producent maszyn i urządzeń rolniczych, Piwki jeden przez dwa.
Sponsorem pasma jest F H Marciniak.
Będzie piosenka.
Kamienie ogrodowe, materiały budowlane, stal konstrukcyjna. Topola Szlachecka siedem, f h marciniak kropka p l.
Co się rzuca, a, a, a raczej w uszy?
Sponsorem jest Dachbud.
Głośność jest identyczna między jednym a drugim sprzętem.
Bezpieczny dach nad głową. Wycenimy, założymy.
Tam jeszcze Kaboom jest.
Łąkoszyńska osiemdziesiąt osiem.
Nie ma nudy. Jest Sponsorem audycji jest firma Instal System, dostawca komfortowych rozwiązań dla Twojego domu i firmy.
Głośne są tak samo. Nie będzie muzy. Może zaraz będzie, nie wiem.
Instal System, Podrzeczna dziewiętnaście.
Na program zaprasza sponsor Bistro u Marcychy, Kutno, Jagiełły piętnaście, catering okolicznościowy, obiady w mieście i na wynos.
Ten ma przestery? Ten nie ma przesterów. Ten ma trafą jeszcze sześćdziesiąt watów, ten ma czterdzieści trzy. czterdzieści trzy też ma Kaboom. Swoją drogą Kabooma teraz przed chwilą odpaliłem.
Sponsorem programu jest hurtownia Pstryk. Artykuły i osprzęt elektryczny do domu, firmy i ogrodu.
Paffendorfa puściłem z telefonu, bo jacka nawet widać.
Kutno, Piwna dwa.
To postawię go na tym taborecie, tutaj w tym miejscu, gdzie to.
Tomasz Gralczewski, zapraszam na program Q jak Kultura. Wkrótce w Kutnie pojawi się zespół Kroka.
Trząsł mi się normalnie, trzęsły się szyby w drzwiach od kibla.
Zespół wystąpi dziewiątego października podczas gali dwunastego Festiwalu Szaloma Asza.
A ten ma tą antenę źle założoną chyba.
Początkowo artyści byli kojarzeni z muzyką klezmerską.
Ja założyłem mu źle antenę trochę, ale mu założyłem
Obecnie w swojej twórczości sięgają po inspiracje do muzyki etnicznej, a także tworzą autorskie improwizacje.
tak jako tako, po japońsku. Bo łapie zakłócenia.
Wyjątkowa muzyka, oparta
Ciekawe, czy będą dwa głośniki grały od razu. Ten prząśnik trochę przy C D. Grają dwa. piętnaście. To już było.
I tradycyjnie minuta dwadzieścia będzie tym razem odsłuchu. Gra bardzo ładnie, ale D pięćdziesiąt gra ładniej. A to ma więcej basu. A to to już rozwala wieżę Sony. Obydwie. On ma lepszy potencjał niż E D pięćdziesiąt. Gdyby miał dobrą zabudowę jak E D pięćdziesiąt z dobrymi basrefleksami, to by porobił bez problemu E D pięćdziesiąt. No to dobra, styknie tego. Przełączmy więc na tą samą płyteczkę, przełączmy na D T pięćset pięć. Też pioseneczka trzynaście będzie. Złapie? Złapie, oczywiście, że tak. On cały czas jako C D u mnie robi. No jako najlepszy C D on robi. Już trafo dostaje. Jakby to było sześćdziesięciowatowe jak tu, to by nie było problemu. A odkręcę na fulla. Ten zagra lepiej na dużej głośności, ten zagra lepiej po cichu, bo on przynajmniej ma dobry bas. Rzecz jasna z pilotem, ej. Rzecz jasna z pilotem.
Ten typ tak ma. Dobra, stop orkiestra, trzeba to zwinąć i się zawinąć. Ale tak to właśnie gra. No wiadomo. To, to mnie zaskoczyło, bo na dużej głośności gra świetnie. Szkoda, że to AUXa nie ma. Swoją drogą podoba mi się ostatnimi czasy model D T, D T zero siedem, ale zdaje się, że dość rzadki jest. Bo ma wejście AUX, to mi się podoba. To nie ma. Podobno teoretycznie gra podobnie do tego. To już, to już jest moja teoria. Także tego. Oba sprzęty na swój sposób bardzo dobre są. To wiadomo, słabsze, ale po cichu zagra lepiej. Dobra, styka tego.